Dzień dobry. Kolejny etap, słuchajcie, odhaczony. Ogrzewanie podłogowe jest już na miejscu. Od razu muszę Wam powiedzieć, w ogóle mamy piątek, słuchajcie, dzisiaj mamy wylewkę. Przyjechaliśmy sobie, znaczy przyjechałem trosz, troszeczkę szybciej, żeby stworzyć Wam taki materiał. Od razu Wam muszę powiedzieć, że ten materiał, jeżeli chodzi o ogrzewanie podłogowe, musimy podzielić na dwie części. A to z tego względu, że pierwsza część będzie poświęcona właśnie samemu ogrzewaniu podłogowemu, rozłożeniu rur, pokażę Wam ilość pętli i tak dalej, pokażę Wam wykonaną pracę. Natomiast drugą część zostawiamy na cały rozdzielacz, cały ten, cały ten system. Jest to spowodowane tym, że po prostu nie ma jeszcze zamontowanego rozdzielacza. Będzie on zamontowany, podpięty dopiero po wylaniu, po wylaniu posadzki. Ogrzewanie podłogowe, słuchajcie, to jest kolejna i w zasadzie już prawie, prawie jedna z ostatnich prac, jeżeli chodzi o, o zlecanie takich prac wewnątrz tutaj naszego budynku. Na koniec oczywiście podsumujemy sobie, jak to wszystko wyglądało z kosztami. Wrzucę Wam w opisie namiary do hydraulika, co prawda już w pierwszej części hydrauliki to robiłem. Ten etap wykonywał też ten sam, ta sama osoba, ta sama firma. Z poprzedniego etapu jestem bardzo zadowolony, z tego etapu również, więc ja nie widzę żadnych przeciwwskazań do tego, żeby nie skorzystać, jeżeli ktoś ma ochotę, a mieszka, buduje się w Pomorskim. Mam też wszystkie stosowne informacje co do rozłożenia, jakie materiały i tak dalej, także zaraz Wam je przekażę. Jeśli chodzi o ogrzewanie podłogowe w garażu, to tak zrobiliśmy. Słuchajcie, koszt tak naprawdę no jest minimalny, a nie wiadomo, co tam w przyszłości się nam urodzi i co tutaj w garażu powstanie. Ja wiem, że wielu powie, że to będzie i tak graciarnia. Ja mam wizję troszeczkę inną. Mam nadzieję, że te dwa samochody, słuchajcie, tutaj będą stałe, a co będzie za dziesięć piętnaście lat, nigdy nie wiadomo. Dlatego sobie tą podłogówkę tutaj zrobimy. Myślę, że na to poświęcę jakiś osobny materiał. Dlaczego tak, a nie inaczej, więc tutaj nie ma co więcej gadać. Ale pokażę Wam, słuchajcie, jeszcze ten próg, bo na pewno wielu z Was zastanawia się, jak ten próg wykończyć, albo przynajmniej jak my ten próg będziemy wykańczać. Tak jak widzicie, ja tutaj dojechałem styropianem i w zasadzie styrobeton też jest około dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów w głąb pomieszczenia. Jest to spowodowane tym, że po prostu będę wylewał, będzie wylana tutaj <clears throat> posadzka, wylewka, tak żeby to wszystko nie pękało. Tak się podobno, słuchajcie, robi, dlatego my też tak robimy. Natomiast wiem, że można by było się spiąć, tutaj sobie porobić jakieś ciepłe progi i tak dalej. Ale słuchajcie, no umówmy się, to jest tylko i wyłącznie garaż. Samym jednym wielkim mostkiem termicznym jest brama garażowa, więc jeżeli na dole e, będzie troszeczkę więcej tego betonu, no to Myślę, że się nic nie stanie. Nie ma też się co spinać, słuchajcie, bo właśnie jest taka tendencja teraz w necie ludzi, którzy budują, że wszystko musi być tak super, idealnie, eko, ciepło, pasywnie i w ogóle. My takiego domu nie budujemy, więc bez przesady. Tak samo ogrzewanie podłogowe zostało pociągnięte od bramy troszeczkę bliżej, żeby tam nie było żadnych strat, strat ciepła. Dobrze, zobaczcie, jeżeli chodzi o garaż, mamy dwie pętle i są one rozłożone co piętnaście centymetrów. Chodźmy dalej. Mamy tutaj nasze pomieszczenie gospodarcze. Tutaj pętli nie wyszło żadnej, no bo idą tutaj wszystkie te rury prowadzące. Jeżeli chodzi tutaj o mały, mały przedpokoik, to jest zrobiona jedna pętla. No i tutaj mamy, słuchajcie, salon. W salonie mamy cztery pętle, w jadalni mamy jedną pętlę. I tutaj w kuchni też mamy jedną pętlę. Tak jak mówiłem, nasza spiżarnia jest bez ogrzewania, zostawiamy ją bez ogrzewania. Może pokażę, odwrócę po prostu tak kamerę, będzie łatwiej. Pokażę Wam, jak jest wykonana, wykonana instalacja. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o przedpokój, tutaj jest zrobiona jedna pętla, przepraszam, jedna pętla i w naszym, w naszej łazience też jest zrobiona jedna pętla. Jeżeli chodzi tutaj o to miejsce, zaraz w ogóle taki tip, muszę przyjść sobie z miarą, porobić zdjęcia, jak to wygląda w takich punktach, gdzie gdzieś tam będą wiercone stelaże, będzie, będzie prysznic i tak dalej. Także tu będzie stelaż, więc troszeczkę odchodzi nam tutaj ta rurka, a w tym miejscu, tak jak wspominałem wcześniej, będzie prysznic, więc tak to jest, słuchajcie, wykonane. Idziemy dalej. Tutaj mamy pokój, mamy zrobione dwie pętle. Kolejny ma mniejszy pokój, tutaj jest zrobiona jedna pętla, dzięki temu, że tutaj mamy też te linie prowadzące. Hop. No i sypialnia, dwie pętle plus nasza łazienka. Tutaj jest podobna sytuacja, też jedna pętla. Tam będzie stała wanna, więc też nie jest pociągnięte. No i tam będzie też prysznic. Tutaj mamy stelaż, więc też te rury troszeczkę odchodzą. Słuchajcie, jeżeli chodzi o rozmieszczenie tutaj całej tej instalacji, to tutaj mamy jeden i drugi pokój, mamy co piętnaście centymetrów. Przedpokój Salon, jadalnia jest co dziesięć centymetrów, kuchnia jest już co piętnaście centymetrów, łazienki są co dziesięć centymetrów. Co tutaj? Sypialnię mamy też co piętnaście centymetrów i tutaj łazienka co dziesięć centymetrów. Tak się prezentuje nasza instalacja, także możecie sobie zerknąć. No słuchajcie, ja widzę to i pierwszy raz. Czy zrobiłbym to sam? Pewnie nie. W sensie takim, znaczy pewnie tak, jakbym się uparł, ale jeżeli coś jest pod podłogą, to chciałbym, żeby robili to specjaliści. Ja się na tym nie znam, nie mam tyle czasu, więc zleciliśmy, jest zrobione, jesteśmy zadowoleni. Słuchajcie, troszeczkę tych metrów tutaj wyszło. Z tego co pamiętam, wyszło tysiąc trzysta metrów mm, rury, metrów bieżących rury. Pętle są, nie przekraczają dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu metrów, czyli każda pętla jest do dziewięćdziesięciu metrów. Także z tego co się orientuję, to chyba wszystko jest zachowane i zrobione zgodnie ze sztuką. Co jeżeli chodzi o sam rozdzielacz, no to sobie porozmawiamy po prostu w drugiej części, poświęcę tą drugą część na ten rozdzielacz. Wszystko Wam pokażę. Średnica rury jest większa do rozdzielacza, ale nieważne. O tym później. Jeśli chodzi o rury, słuchajcie, jest to rura P E R T pięciowarstwowa, producent Maincore. Mi to, słuchajcie, kompletnie nic nie mówi, ale jeżeli wy w tym siedzicie, was to interesuje, albo po prostu jesteście takim typem człowieka, który musi się na wszystkim najlepiej znać i musi o wszystkim wiedzieć, no to to informuję. Także co? Tak jak wspominałem, myślę, że jest wszystko wykonane zgodnie ze sztuką budowlaną. Ja, tak jak wspominałem też, jestem zadowolony osobiście. No i co? Czy jeszcze kolejny etap, słuchajcie, tak jak się gdzieś tam ogląda w internecie, ogląda na YouTubie czy na Instagramie tą ilość ładnie ułożonych rur. U nas taki widok też zagościł, także, także bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Ja teraz muszę sobie tutaj jeszcze jakieś drobne rzeczy poogarniać. Zaraz przyjeżdża ekipa do wylewek. No i co? Będziemy działać. Myślę, że jeżeli chodzi o pierwszą część, o samo ogrzewanie podłogowe, wyczerpałem temat. Tak jak mówiłem, słuchajcie, jeżeli chodzi o ogrzewanie podłogowe w garażu i w sypialni, zrobimy to sobie z tego osobny materiał, troszeczkę o tym porozmawiamy, przekażę Wam moje zdanie. No cóż, chciałem zrobić z tego wszystkiego jeden materiał, jeżeli chodzi o ogrzewanie podłogowe razem rozdziela- z rozdzielaczem, niestety się nie udało, mam nadzieję, że nie macie mi za złe. Musimy sobie to podzielić po prostu na dwie części, bo tego rozdzielacza najzwyczajniej jeszcze nie ma. Kiedy będzie, słuchajcie, będzie wszystko się zgrywało, myślę, razem, razem z kotłownią. W każdym razie myślę, że przekazałem Wam najistotniejsze, najistotniejsze informacje. Jeżeli chodzi o koszty, podsumujemy sobie to wszystko w drugiej części, no bo bez sensu żebym sobie to wszystko, wszystko rozdzielał, a i tak z tego, co widzę na GoPro, trochę tych minut sobie przegadałem. Także co, ja Wam dziękuję dzisiaj, zapraszam na drugą część i na kolejne materiały. Łapsko w górę, czerwony przycisk będzie mile widziany. Do usłyszenia, żegnam się, cześć.